Rafal Trzaskowski spotkał się z księciem odwiedził ośrodek dla uchodźców. Niezapowiedziana wizyta księcia William w naszym kraju stala się prawdziwa sensacja. Bez wcześniejszych zapowiedzi syn króla Karola III pojawił się niepodziewanie na lotnisku w podrzeszowskiej jasiące między godzina 13 a 14. Arystokrata na miejscu został serdecznie przywitany przez samego ministra obrony narodowej, Mariusza Blaszczaka. Choć według wcześniejszych doniesień, następca brytyjskiego tronu miał pojawić się w Polsce wraz z Zona. Katamid Bletonman znalazła się na pokładzie samolotu. Zaraz po ladowaniu książę udał się do siedziby 21. Brygady Strzelców Podchalanskich, gdzie miał okazję spotkać się z żołnierzami Pulku THQN Royal Hussars, którzy stacjonują na Podkarpaciu. Wizyta wnuka Elzbiety II przebiega w błyskawicznym tempie, bowiem 40-latek wieczorem pojawił się już w stolicy. W Warszawie na księcia Williama czekał sam prezydent Warszawy. Rafał Trzaskowski wraz z brytyjskim arystokrata udali się punktu dla uchodźców, mieszczacą się przy ulicy Woloskiej. Całe spotkanie prezydent Warszawy z dumna relacjonował na swoich profilach w mediach społecznościowych. Obszerna fotorelacja ze spotkania z księciem Williamem Trzaskowski zamieścił zarówno na facebooku, Instagramie, jak i Twitterze. Do zdjęć dodał także entuzjastyczny opis. Miałem dziś zaszczyt gościć w miasto stolecznej Warszawa Jego Królewska Wysokość z księcia Walii. Wspólnie odwiedziliśmy punkt dla uchodźców przy ulicy Woloskiej. Dziękuję za wizytę. Za zaangażowanie, za cele wsparcie okazywane naszym ukraińskim przyjacielom można przeczytać w oficjalnym komunikacie opublikowanym po polsku i po angielsku. Po oficjalnym oprowadzaniu znalazł się także czas na krótka rozmowę i partyjka Tenisa Stolwego. To oczywiście nie koniec wizyty księcia Williama w naszym kraju. Na czwartek Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej zaplanowała spotkanie następcy tronu z prezydentem Andrzejem Duda.